Siema, dzisiaj sobie otworzymy skrzyneczki. Tu mam trzy skrzyneczki. Tu jeszcze mam jedną, jakieś monetki. Tu za 5000 megabox. Dobiłem sobie 10 zadymiarzy na 15 moc. Mam Nani na 15, mam też Daryla. Nie pamiętam, kogo tam jeszcze wziąłem. Tika mam na 10. Tika nie mam za dobrego. Nani będzie ulepszana już na siódmą moc. Jak widzicie, mam to przebranie do Nani. No i sobie otworzymy skrzyneczki. Pierwsza skrzynka. Mam nadzieję, że dropnie mi Penny. Nic nie mam, ale jest podwajacz żetonów. Znaczy bonus. Nie, podwajacz. Kolejna skrzyneczka. Nic nie ma. Może z tej mi coś dropnie. Albo tam zostawimy sobie na koniec. 150 punktów mocy. Niech będzie do Nity. 200 monetek. To fajnie. Dużą skrzynkę. Nie ma niestety. 25 to do... Patrzę teraz po mocach, ale nie widzę, żeby ktoś miał jakąś słabą moc. To wezmę do Bu. Do Bu będzie mieć ulepszenie. I ostatnia skrzynka. Oj, żeby mi się zdrapło z tej skrzynki. Oj, chociaż gadżet. Już nie ta Penny, tylko gadżet. Tylko gadżet. No i pewnie nie ma. I nie ma Penny. I co ja mam wam powiedzieć? Tutaj jest Penny. Ja jej nie mam. No smutno. Dynamike będzie awansowany, znaczy ulepszany na siódmą moc. Bull na piątą. Barley też. Popatrzymy Mixton.
Zobaczymy, co tu mają i kogo ulepszyć. Tutaj 480. Tutaj ten kupił do Bu na piątą. I będzie mnie stać? Nie stać mnie już. No, to by było na tyle. Pa, pa.